Witam wszystkich bardzo serdecznie, to jest MLG Flappy Bird 420. Jedziemy. Co się drzesz?
Damn, son.
Co to? Aż tak się zjarałeś, że walłeś w komin?
Damn, son.
To akurat nie moja wina. Tylko wina.
Damn, son.
What the fuck? Ty głupi internecie, działaj.
Damn, son.
O.
No one has ever done that!
Jedziemy z koksem.
Smoke weed every day.
Jaramy te zioło.
Damn, son.
Co to?
Damn, son.
Co? Nie!
Damn, son.
Ta gra to nie dla mnie.
Damn, son.
Zamknij się. Okej. No. No. Dziękuję, że mi oddałeś.
Smoke weed every day. Damn, son.
To jest niesprawiedliwość tej gry.
Damn, son.
No stop, na tym samym się zatrzymuję. Nie zbieram zioła.
Damn, son. Damn, son.
No one has ever done that! No one.
Flappy Bird to zło. Mountain Dew.
Damn, son.
Nie miałem okazji nawet zareagować na to, że cokolwiek zrobić. Ta gra jest niesprawiedliwa. Jedziemy z pompą.
O, odzyskałem kontrolę. Nie drzyjcie się tak.
Damn, son.
Ta gra nie dla mnie. Nie mam refleksu.
Damn, son.
Oh my god. Mountain Dew.
Damn, son.
Chcę pobić tylko te 36.
Damn, son.
A co to mam przecież tam ekran?
Damn, son.
Ta gra to nie dla mnie. Znowu Mountain Dew, jedziemy dalej.
Damn, son.
Pamiętajcie, palenie jest złe.
Damn, son.
I to jest właśnie przykład. Nie wolno palić. Nawet marihuany. Szczególnie narkotyków. Nie wolno. Nie.
Damn, son.
No jedno kliknięcie za dużo. Boję się nawet klikać w tej grze.
Damn, son.
Co to było? No właśnie mówię, boję się klikać w tej grze.
No one has ever done that. No one has ever.
Damn, son.
Nie klikanie jest gorsze niż klikanie. Magia Flappy Birda.
Damn, son.
Fajnie.
Damn, son.
Próbuję pobić to 36, 37 i kończę. Idę spać.
Damn, son.
0. Tak.
Damn, son.
Tak to nigdy nie osiągnę. Tego.
Damn, son.
Ku! Co to jest?
Damn, son.
Fajnie.
Damn, son.
Skończ tą muzykę. Ta gra nie jest dla mnie. Ja się z wami żegnam serdecznie. Zostaw łapkę. Suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Komentuj na dole. Słuchaj muzyki do końca.